Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a. Po godzinach królem rowerów. Znowu jest po godzinach, jak to w sezonie. Dzisiaj mam dla Was dziesięć pytań za lipiec, rzutem na taśmę przed wyjazdem na hokej do Czech. Postanowiłem nagrać lipiec, żeby nie było jak z czerwcem, że będzie miesiąc za późno. Pytanie pierwsze. Kiedyś napisałem, że przy wzroście sto siedemdziesiąt siedem do ścigania wybrałbym rower pięćdziesiąt cztery, a do jazdy rekreacyjnej pięćdziesiąt sześć. Pytacie, dlaczego tak? Posłużymy się znowu moim gruzem, czyli moim dyżurnym rowerem Rocky Mountain i pokażę Wam, o co chodzi. Ano sam rozmiar ramy to jeszcze nic takiego. Pokażę Wam na przykładzie właśnie mojego Rocky Mountaina, jak ten parametr łatwo jest zmienić. pięćdziesiąt cztery centymetry to nic innego jak najogólniej rzecz biorąc odległość mierzona od osi sztycy podsiodłowej do osi y, wi-, rury widelca. U mnie w tym Rocky Mountain jest to nawet pięćdziesiąt dwa centymetry. I w obecnej chwili, kiedy rowery mają często dziwne kształty slopingowane albo z kolei proste, każdy się od siebie różni, ciężko jest do siebie przyłożyć ten wymiar, który tutaj u mnie to nawet jest pięćdziesiąt, bo mm, kiedyś rowery miały kształt wpisany w dwa trójkąty, tylny trójkąt, przedni trójkąt, nawet te nazwy jeszcze pozostały i zasada była taka, że rura podsiodłowa raczej odpowiadała rurze poziomej. W tej chwili, tak jak mówiłem, kształty tych ram dowolnie praktycznie się zmieniają i o ile tą odległość bardzo łatwo jest nam zmodyfikować, jak widzicie, ja mam sztycę z małym offsetem, ten rower dzięki temu jest krótki, można założyć sztycę z większym offsetem lub z jeszcze większym offsetem i wtedy siodełko przesunie się automatycznie do tyłu. Również mostek łatwo jest zmodyfikować. Jak widzicie, ja mam tu jakiś krótki dziecięcy, pewnie siedemdziesiąt pięć, a możemy założyć sto dwadzieścia i wtedy kierownica wypadnie bez mała tu, gdzie ja mam licznik. Także jeżeli rozmiar ramy to dwa centymetry, czyli jeden rozmiar będzie się od drugiego różnił o dwa centymetry, to jest to taki kawałek, to jest bardzo mało. A jeżeli zobaczycie, ile tutaj różnicy możemy uzyskać na długości mostka, to zaczyna się robić całkiem sporo. Także jeżeli weźmiemy pod uwagę, że Różnica na rozmiarze ram to najczęściej dwa centymetry, czyli tyle, a na samym mostku możemy uzyskać potężną różnicę pomiędzy powiedzmy sześćdziesiąt a sto dwadzieścia czy sto czterdzieści, czyli nawet sześćdziesiąt osiemdziesiąt milimetrów, nie dwadzieścia, ale trzy rozmiary ramy, czyli sześćdziesiąt milimetrów. O tyle te mostki mogą się spokojnie różnić, gdybyśmy wybrali najkrótszy sześćdziesiątkę i najdłuższy powiedzmy sto czterdzieści. Także ten rozmiar długości ramy łatwo jest zmodyfikować. O co więc zatem chodzi? O nic innego jak o wysokość ramy. Jak widzicie, ja mam tutaj dość dużą podkładkę na sterach i potem jeszcze jedną podkładkę pod mostkiem. A gdybyśmy chcieli uzyskać tu bardziej tak zwane emeryckie ustawienie, to tych podkładek byłoby jeszcze więcej. Chociażby jak w drugim moim rowerze, gdzie mam właśnie więcej podkładek pod mostkiem. Nie wygląda to zbyt rewelacyjnie, jak widzicie. Także z tymi rozmiarami ramy to chodzi o to, jak wysoko będziemy mieli kierownicę, bo im ona będzie wyżej, tym będzie nam wygodniej, a im będzie niżej, tym bardziej będziemy mieli agresywną, aerodynamiczną pozycję. No i tu problem pojawia się taki, że jeżeli kupimy sobie mały rozmiar ramy z pozycją bardzo aerodynamiczną, to nasz odcinek szyjny kręgosłupa może tego nie wytrzymać, a trudno nam będzie podnosić tą pozycję w nieskończoność. No i tu problem pojawia się taki, że gdybym ja ten górny chwyt miał znacznie niżej, to moja szyja zmuszona byłaby do zbytniego prostowania się cały czas i nie dałbym rady prowadzić tego roweru. Dlatego często w dolnym chwycie nie jest nam zbyt wygodnie. A jeżeli ustawimy sobie rower cały trochę wyżej tutaj kokpit, no to wtedy jesteśmy w stanie zejść do dolnego chwytu na jakiś czas, a w górnym jedzie nam się bardzo komfortowo. Jeżeli jednak wybierzemy rower za mały, to ta odległość już nam nie urośnie i będziemy zmuszeni do jazdy niżej lub do zakupu bardzo podniesionego mostka, co okropnie wygląda. Zatem podsumowując historię rozmiarów ramy, o ile na długości łatwo jest go skorygować, o tyle wybierając rower mniejszy musicie pamiętać, że główka będzie niższa, co wymusi bardziej agresywną pozycję. Pytanie drugie, nieśmiertelne, też powracające. Co z woskowaniem łańcucha? Co ja o tym sądzę? Być może któregoś długiego zimowego wieczora porwę się na to woskowanie łańcucha, ale biorąc pod uwagę, że już samo roztapianie wosku, szczególnie na otwartym ogniu, nie jest zbyt bezpieczne, utopienie i porządne nasmarowanie nim łańcucha nie jest zbyt łatwe, na końcu wyciągnięcie go z tego rozgrzanego wosku Otrzepanie z nadmiaru i potem założenie na rower w takiej formule, żeby ten wosk pozostał w odpowiedniej ilości na łańcuchu, też nie wydaje mi się super łatwe, a dodatkowo utrzymywanie się tego wosku na łańcuchu wydaje mi się bardzo krótkie. To jakby szansa na ten eksperyment nie jest zbyt wielka, postaram się go kiedyś wykonać, ale bym się na to nie napalał. Pytanie trzecie. Dla kogo lemondka na szosę? No, w ogóle co to jest lemondka? Może pokażę. Lemondka to jest taki tutaj przyrząd zamontowany na kierownicy. Może być na kierownicy czasowej, jak tu widzicie, typu samolot. Może też być na baranku, zamontowana tu na górze. Zresztą w filmie o Madone Speed jest pokazane, jak się do tego roweru montuje lemondkę, wymieniając tylko ten element i zakładając tu cały uchwyt z takim trekowskim właśnie patentem lemondki. I teraz tak, co to daje? Lemondka daje tyle, no ja z tego co obserwuję, jak jadę taką zwykłą szosą, dolnym chwytem, czyli trzymam się tutaj za dół i jestem trochę pochylony. Jak położę ręce na kierownicy w ten sposób, nawet bez lemondki, po prostu się opieram o kierownicę w takiej pozycji, jakby ta lemondka tutaj była, to rower przy podobnym nacisku na pedały, przy podobnych watach jedzie około kilometr, półtora, dwa kilometry szybciej. Czyli mm, przy, oczywiście tutaj też się zmienia kąt ułożenia tułowia na trochę inny, w którym wydaje mi się, że mi się lepiej generuje te wyższe moce, ale zasadniczo lemondka daje tyle, że przyjmujemy pozycję bardziej aerodynamiczną. Jak przyjrzycie się kolarzom czasowym i kolarzom z peletonu, to wyraźnie widać, że kolarz czasowy ma tą sylwetkę bardziej zamkniętą, bardziej aerodynamiczną. Także lemondka jest rozwiązaniem dla kogoś, kto jeździ na szosie i chce jeździć szybko, czyli na przykład dla triatlonistów, którzy mają jeden rower. Lemondka jest dobrym rozwiązaniem, bo przykręcając sobie taką lemondkę możemy jechać szybciej naszą szosówką, a nie musimy ponosić wydatku na rower czasowy. Jeżeli jeździcie długie trasy rekreacyjnie, też można taką lemondkę zastosować. Zmienia to waszą pozycję, pozwala odpocząć niektórym mięśniom, jak się przesiądziecie w inne ustawienie, a troszeczkę poprawia prędkość przejazdową. Ale co do zasady, moim zdaniem lemondka nie jest przy rekreacyjnej jeździe wyposażeniem jakimś koniecznym, także poza zastosowaniem sportowym, takim triatlonowym, ja uważam, że lemondka do szosy mm, nie jest niezbędna. Co więcej, uważam, że nie jest wskazana, bo na przykład w przypadku jakiejś kraksy, karambolu, to ta lemondka nam się nie przysłuży na pewno. Dodatkowy element, gdzie możemy się zaplątać, coś sobie złamać.
Co więcej, w grupach kolarskich treningowych nie przyjmuje się ludzi z lemondkami właśnie ze względów bezpieczeństwa. Pytanie czwarte. Rower na sto dwadzieścia kilogramów. Jak taki wybrać? Czym powinien się charakteryzować? No zobaczmy. Tutaj akurat wziąłem sobie rower z modnej kategorii gravel. To jest Rock Machine, mniej może popularna w Polsce marka, model Gravel Ride pięćset. Ta maszyna kosztowała nowa sześć tysięcy złotych. Teraz można go chociażby u nas dostać w dobrej promocji prawie kafla taniej. I teraz tak, czemu gravel, a nie szosa? Tutaj mamy dla odmiany moje przednie koło szosowe. Widzicie, podstawowa różnica opona. Jeżeli sto dwadzieścia kilogramów mocno wpadnie w dziurę albo niecelnie przejedzie przez krawężnik, to ta opona zgniecie się momentalnie. Tu mamy tą oponę znacznie grubszą. To zapewnia nam znacznie większą ochronę obręczy. Co więcej, poprawia komfort. Jeżeli jesteśmy szczupli, to nasz nacisk naszego tyłka na siodełko jest mniejszy. Ja ważę siedemdziesiąt jeden kilogramów, jeżdżę z kolegą, który waży sto pięć przy moim wzroście. Jak sobie szybko policzcie, to jest lekko licząc sześć pięciolitrowych baniaków wody więcej. Spróbujcie wziąć na każdą rękę po trzy baniaki i podnieść to. Wydaje się niesamowite. sześć pięciolitrowych baniaków wody więcej, w dużej mierze posadzone właśnie na tym siodełku. Jakbyście mieli w plecaku takie sześć baniaków, tak? Większa pupa, gorzej się na takim siodełku siedzi, także dodatkowa amortyzacja z opon na pewno się przyda. Kolejny temat. Warto wybrać producenta z dożywotnią gwarancją na ramę, bo no nie ma siły. Rowery mają najczęściej limit wagowy, przynajmniej te przyzwoite, które my sprzedajemy, sto dwadzieścia pięć kilogramów, ale uwaga, to jest limit wagowy użytkownika wraz z rowerem i ubraniem. Czyli jeżeli człowieczek waży sto pięć, rower waży dychę, to została nam jeszcze dycha na ciuchy i wyposażenie. Tu się mieścimy. Ale jeżeli człowieczek waży sto dwadzieścia, a rower ma limit sto dwadzieścia pięć, to się nie mieścimy, bo już sam rower i człowiek to jest około stu trzydziestu pięciu kilogramów, a jeszcze człowieka trzeba ubrać, czyli między pięć a dziesięć kilogramów. Ciucha na siebie założymy, buty, kask, okulary, to wszystko waży i jak to zsumujemy, dołożymy dwa bidony, jakieś narzędzia, jakąś zapasową dętkę, to się robi na przykład sto czterdzieści kilogramów. No i tutaj, będąc ciut nieeleganckim, proponuję wybierać jednak rowery z dożywotnią gwarancją na ramę, bo nikt Was tam na wagę co do pięciu kilogramów wsadzał nie będzie i jeżeli na ramie pojawią się pęknięcia, na przykład tu przy mufie podsiodłowej, to jest takie miejsce, gdzie lubi pęknąć, albo widełki tylnego trójkąta, czy okolice suportu, no to producent z dożywotnią gwarancją Wam ramę wymieni. A jak rama ma dwa lata albo pięć lat gwarancji, to jest niestety niebezpieczeństwo, że szybciej strzeli lub zrobi to już po okresie gwarancji.
Kolejny temat, jeżeli jesteście takim ciężkim człowiekiem, no to najczęściej macie kawałek brzucha. Plus też e, jakby szerokość waszych ramion i tak dalej, wszystko jest determinowane waszą wielkością. Także wybieramy rower z odpowiedniej szerokości kierownicą i w odpowiednim rozmiarze, tak żeby ten nasz brzuch miał tu gdzie zawisnąć, czyli nie bierzemy rowerów skrajnie wyczynowych, bardzo obniżonych, bo po prostu się na nich nie będziemy w stanie wygodnie usadowić. Kolejne pytanie piąte. Jazda na przekosach. Dlaczego to jest złe? Tu znowu posłużymy się moim gruzem. Przy okazji jest wyposażony w korby typu kuring, a w zasadzie w zębatki do korby typu kuring, czyli one są jeszcze dodatkowo owalne, jak widzicie, ale o tym na innym moim filmie. Wracając do tematu, dlaczego przekosy są złe? Ano, jak tutaj się spojrzy, to wyraźnie widać, jak ten łańcuch mocno tutaj zakręca. Zaczynamy go naprężać w tym kierunku. Łańcuch nie jest przeznaczony do wyginania w tą stronę, tylko do pracy w tym kierunku. Jak widzicie, tutaj bardzo ładnie pracuje, w tą stronę w ogóle nam się nie zgina. I zmuszając go do pracy na przekosach, powodujemy dwie rzeczy. Po pierwsze, sam łańcuch pracuje w większym zgięciu, szybciej się ściera, łatwiej go zerwać, a po drugie, zębatki w naszej korbie zaczynają być coraz mocniej ścinane, bo łańcuch zamiast wpadać na swoje miejsce, zaczyna obcinać ząbek. Po prostu zeskrobuje go jak pilnik. I z czasem po prostu zużyje się zarówno łańcuch, jak i napęd. A gdybyśmy to robili z głową, używali przełożeń bardziej na wprost, bo takie samo przełożenie jak duża z dużą można uzyskać na małej ze średnią. Wystarczy sobie tam policzyć, jak to wypada. Zresztą w napędach D I dwa elektrycznych jest już w tej chwili możliwość zaprogramowania takiego trybu, że duży blat chodzi bez na przykład dwóch ostatnich przełożeń, a mały blat chodzi bez dwóch najmniejszych przełożeń. Warto coś takiego sobie włączyć, jeżeli nie panujecie nad biegami. Pytanie szóste. Co jeść przed wyścigiem i jak trenować tydzień przed? No to są w zasadzie dwa pytania. Co jeść przed wyścigiem? To podobny film już był. Przed wyścigiem potrzebujemy łatwo przyswajalne węglowodany. Idealny jest legendarny makaron. Pamiętajcie, że z lekkimi dodatkami, czyli jakiś słodki dżem, miód, ewentualnie biały ser, jeżeli dobrze znosicie. Takie rzeczy są ok. Zasmażana kiełbasa, cebula, inne ciężkostrawne rzeczy, które będą leżeć na żołądku jeszcze następnego dnia, nie są ok. Także w przeddzień startu pizza, makarony, w dniu startu ja preferuję makaron z jakimś właśnie delikatnym dodatkiem typu sama oliwa czy coś słodkiego.
Odpowiednio przeliczyć, ile tych kalorii potrzeba. Raczej tego makaronu staramy się zjeść dużo. Przed samym startem można zjeść baton, a potem w zależności od długości wyścigu co trzydzieści minut, co czterdzieści pięć minut dostarczać sobie kolejnej energii, pamiętając o tym, żeby jedzenie popijać, bo samo jedzenie bardzo trudno się przez krew transportuje. Potrzebny jest rozpuszczalnik, czyli płyn, który będziemy, którym będziemy popijać to jedzenie, żeby się szybko przenosiła energia do mięśni. Jak trenować tydzień przed, to druga część tego pytania. No, tydzień przed to już formy nie zrobimy, także raczej tylko treningi takie rozluźniające, podtrzymujące. Ewentualnie tydzień przed można zrobić mocniejszy jakiś akcent, ale też bez przesady. Pamiętajcie, że bardzo ciężkie, e, treningi typu pełen maraton, e, biegowy czy dwieście trzysta kilometrów w tempie wyścigowym na rowerze to są treningi, które schodzą z Was miesiącami. Także tak wielkie obciążenie będzie się odbijało na Waszej formie długo, długo, długo. Także tydzień przed to już tylko delikatne rozjazdy i podtrzymanie formy na dzień wyścigu. A w dniu wyścigu pamiętajcie o odpowiednio dobranej rozgrzewce. I tu w zasadzie płynnie doszliśmy do pytania siódmego, czyli rozgrzewka przed startem. Czy ją robić, czy nie robić? Zawsze robić, bo po pierwsze rozgrzane mięśnie i to nie tylko nogi, jeżeli startujecie na przykład na wyścigu kolarskim. Ja przed hokejem rozgrzewam wszystko, nadgarstki, łokcie, całą górę, dlatego że nierozgrzane mięśnie, nierozgrzane ścięgna dużo łatwiej jest uszkodzić. Także rozgrzewka obowiązkowo, a jej objętość i forma zależy trochę od tego, jakie macie predyspozycje. Ja na przykład zaczynając spinning czuję, że około piętnastej, siedemnastej minuty zaczyna być fajnie rozgrzany i ta noga zaczyna się kręcić. Ale też rodzaj rozgrzewki zależy od tego, jak długą aktywność planujecie. Jeżeli planujecie Tatra Road Race, które będziecie jechać trzy godziny czy pięć, no to ta rozgrzewka nie musi być bardzo długa, bardzo intensywna, szczególnie jeżeli wyścig nie zaczyna się od razu jakimś sakramenckim podjazdem, tylko zaczyna się jakimś startem honorowym i jest pięć czy dziesięć minut przejazdu przez miasto, gdzie troszeczkę można się rozgrzać, to wystarczy symboliczna, delikatna rozgrzewka. Właśnie warto rozgrzać wszystkie partie mięśniowe troszeczkę, żeby nie wsiadać na rower całkiem schłodzonym. Ale jeżeli macie w perspektywie króciutki wyścig, na przykład sztafetę w triatlonie na długości jedna ósma czy jedna czwarta, no to nie mamy czasu, żeby na tym już docelowym wyścigu rozgrzewać się przez piętnaście minut. Musicie bardzo mocną rozgrzewkę zrobić na trenażerze albo na ulicy przed startem i parę minut Jak najkrótszy czas od rozgrzewki do samego startu utrzymać i od razu full gaz, bo tam od startu będziecie walczyć o każdą sekundę, od startu będziecie szli pełnym ogniem. Także tam nie będzie czasu, żeby się delikatnie rozgrzewać. A jeżeli na zimno wystartujecie, to tak jak mówiłem, ryzyko kontuzji, a drugie, organizm wejdzie za szybko na za wysokie obroty, zaleje Was kwas mlekowy, nogi zaczną palić, korby zaczną odbijać i będzie trudno utrzymać wysoki gaz przez ten krótki relatywnie wyścig, bo od razu od początku będziecie zmęczeni. Pytanie ósme, czy do rekreacji warto wybierać lżejsze opony? No moim zdaniem nie warto, dlatego że tutaj przy-, posłużę się przykładem opony szosowej. Jeżeli wybierzemy lekką oponę do jazdy rekreacyjnej, to jest Specialized Turbo Cotton za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, ważący pewnie w granicach dwustu dwudziestu gramów. To sobie zaraz sprawdzimy, ile on waży. Mamy zero, pyk, dwieście trzydzieści, minimalnie się pomyliłem. No więc mamy leciuteńką oponę, dwieście trzydzieści gramów, fantastycznie. Pewnie będzie się szybko kręcić, pewnie rower z nią będzie fajnie przyspieszać. Tylko problem z tą oponą jest taki, że ona jest cienka jak papier. Tutaj przez nią wręcz widać warstwy, gdzie jaką ma grubość. I tu, gdzie ma tą najcieńszą warstwę, wystarczy jakaś jedna dziura, jedno wpadnięcie na kamień ostry, na krawężnik i macie po oponie. Także pytanie, czy do rekreacji opona, która w-, przy maksymalnych wyścigowych zastosowaniach zapewnia trochę lepsze parametry, jest Wam potrzebna? Bo ja myślę osobiście, że niekoniecznie. Lepiej wybrać oponę trochę cięższą, z grubszą ścianką, za to ze wzmocnieniem antyprzebiciowym. Zarówno tu w części czołowej, jak i z grubszą ścianką tutaj, gdzie nie każdy kamyk od razu przecina tą oponę na wylot, czy to powodując złapanie gumy, czy tylko powodując rozrywanie się jej dalej i wyjście dętki na zewnątrz, co w perspektywie też kończy się kapciem lub koniecznością wymiany tej opony zaraz po przyjechaniu do domu. Także zbyt lekkie opony do rekreacji moim zdaniem nie, nie, nie. Pytanie dziewiąte. Jak oceniasz firmę Fuji? No tutaj czuję się kompetentny wypowiedzieć, bo z firmą Fuji parę ładnych sezonów pracowaliśmy. No i oceniam ją niestety co najwyżej na dostatecznie plus. Z kilku względów. Całkiem przyzwoite rowery, to trzeba przyznać. Minimalnie niedopracowane, duża bezwładność, jak na przykład w triatlonówkach zgłaszaliśmy trzy czy cztery lata, że kierownice mają złe pady, które opadają i potrafią się złamać, plus mają stary typ gięcia leżaka z tak zwanymi eskami zamiast już od lat stosowanych wtedy jotek. To nie udawało się tego popchnąć. Cały czas rowery kolejny rok i kolejny przychodziły w starych wersjach. Okej, Rozumiem, że bezwładność produkcyjna jest dość duża. W takich firmach nie wszystko da się zmienić od razu. No ale to wpływa na jakość produktu, tak? Kilka tam innych rozwiązań technicznych też nie było najszczęśliwszych i też przez lata się to nie zmieniało. Plus obsługa zarówno dealerów, jak i posprzedażna klientów taka sobie. No i to, co dla mnie jest najważniejsze, czyli obsługa reklamacyjna produktów, z którymi mogą wystąpić jakieś problemy. Żadna firma na rynku nie jest idealna i żaden producent rowerów nie produkuje rowerów, które się nie psują. To musimy sobie jasno powiedzieć, że w zasadzie w każdej marce pojawiają się reklamacje. Czy to w Specu, czy to w Treku, czy właśnie w Fuji. Każda z tych marek może mieć produkt, który się zepsuje. Pytanie, co z tym zrobimy? I o ile sprzedając Treka czy Speca, wiem, tu pojawi się oczywiście cała litania komentarzy, że znowu Trek i znowu Spec, ale rzeczywiście no, z tymi markami pracuję i tutaj wiem, nie martwię się tym, że jeżeli klientowi wystąpił w rowerze jakikolwiek defekt i jest podejrzenie, że to wina producenta, wiem, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach na sto producent mi tą ramę bez problemu wymieni. W zasadzie bez większego ryzyka mogę sięgnąć nowy rower z półki, przełożyć ramę, dać klientowi produkt od razu i potem sobie załatwiać gwarancję. No a w Fuji niestety raz drugi mieliśmy reklamację, rama jeździła do oglądu, do centrali, potem jeździła do jakiejś naprawy, rama karbonowa była naprawiana, marnie była pomalowana, przykro o tym mówić, ale takie są fakty i sorry, jeżeli pytacie się mnie, jak oceniam tą markę, to dla mnie w dzisiejszych czasach, kiedy produktu na rynku jest dużo i ja to sobie tak wyobrażam, że sklep rowerowy profesjonalny i profesjonalna marka tym właśnie zdobywa i utrzymuje klienta, że kupując ich produkt jesteście pewni tego, że będzie Wam służył przez lata i jeżeli wystąpi z nim jakiś problem, to sprzedawca czy producent będą po Waszej stronie, pomogą Wam to rozwiązać. To takie rzeczy nie mogą się zdarzać, że ktoś nieudolnie ramę naprawia, ona jest potem źle pomalowana, widać, że była naprawiana. To jest słabe i dla mnie tą markę dyskryminuje. No zresztą z jakiegoś powodu rowerów Fuji w tej chwili praktycznie nie sprzedajemy. I ostatnie pytanie na dzisiaj, budzące powszechną wesołość. Ile przejeżdża rocznie właściciel S-Worksa? To bardzo dobre pytanie. Najlepiej zobrazuje to jeden z S-Worksów, który mamy tutaj, bo to jest taki sobie właśnie S-Works. Łączymy go. I teraz posługując się aplikacją Speca możemy zobaczyć, ile ten rower przejechał. I proszę, sto trzydzieści siedem kilometrów. Nie tak dawno rower był sprzedany w centrali Specialized.
I już trafił u nas do działu rowerów używanych i przejechał sto trzydzieści siedem kilometrów. Także właściciel S-Worksa może przejeżdżać bardzo mało. Ale też trafił do nas do sprzedaży rower S-Worksa Venge pięćdziesiąt osiem, który przez kilka miesięcy przejechał dziesięć czy dwanaście tysięcy kilometrów, bo jego właściciel akurat trochę jeździł. Także nie ma tu reguły. Faktycznie jest tak, że spora część S-Worksów przejeżdża bardzo mało kilometrów, ale bywa też tak i można się nieźle oszukać, że właściciel S-Worksa nie dość, że go stać na jeden, drugi czy trzeci taki rower, wypasioną furę i niezłą chatę, to jeszcze ma czas na tym pojeździć i nie jednego z nas by zakasował. Tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jakie nowe pytania przyszły Wam do głowy. Jeżeli kanał Wam się podobał, zasubskrybujcie go, zaznaczcie sobie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych nowości. Do zobaczenia, hej!